Hello my friends, witajcie bracia i siostry, tu mam znowu coś specjalnego dla was. Jak się sprzedaje, to tylko najlepszy z najlepszych. Tu mam oryginała od Millera, Holender. Jest to po czystych Vandenabeele, czysta krew Vandenabeele. Numer NL, 17 rok, końcówka 6296. Samczyk, super oko rozpłodowe. Patrzcie, jakie piękne oczy. Teraz pokażę go w klatce, jak się prezentuje. Ogon, jedno piórko. Fajny samczyk. Idealny na krzyżówkę na te gołębie, co już ode mnie macie. Lub na wasze najlepsze lotniki. Jak to sprowadza, to tylko oryginały najlepsze z najlepszych. Vandenabeele już nie ma, on wszystko sprzedał. Większość poszło to wszystko do Chin. Tu macie oryginała od Millera. Jak Miller to zakupywał, to tylko z górnej półki. Co specjalnego, to widać już po gołębiu. Ta budowa, ten kształt. W ogóle spokojne zachowanie. O, fajnie, tak. O, fajnie tak. Tamte poprzednie na filmie już są sprzedane. Ten jest teraz aktualny. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń na telefon 0049 15 11 290 15 11. Każdy powinien mieć minimum jedną parę rasy Kulbacki na swoim gołębniku. Gołębie w super cenach, super ceny na święta. Transport płacisz no jeden, obojętnie ile tego zamawiasz. Do niego mogę jeszcze samiczkę naszykować, na przykład z Janzenów. Już miał później dzieci po Vandenabeele i po Janzenach. Do tego mogę wysłać moje wspaniałe produkty życia. Zdrowe gołębie, jak rydze. Mleko, smoła, grzyby, śmietanka, ASCAPILARCOCCI, omega, diesel.
Titanium, Species bakteria, kamikaze, kąpiel życia, cudowne produkty. Wszystko działa, wszystko jakość apteczna w wielkich ilościach, w wielkich wiaderkach. Wystarczy wam na rok lub na 2 lata, jak masz mniej gołębi. I nie trzeba nie wiadomo ile produktów, pełne szafki, potem sam się w tym pogubisz, a jak ciebie nie ma w domu, to nawet i dzieci dają radę dać. Na przykład ASCAPILARCOCCI 1,5 ml na litr wody, albo mleko 1 ml na litr wody, albo śmietanka 1 ml na 2 litry wody. Śmietanka jest bardzo mocna. I te produkty działają na wszystkie zwierzęta, obojętnie czy kanarki wielkości wróbla, czy gołębie, czy króliki. Na wszystkie zwierzęta. Tak to działa. A ile razy kupowałeś na gołębie, jakaś tam medycyna i wywaliłeś pieniądze w błoto. A co dopiero mówić o królikach? Jak to już na gołębiach nie działa, to co dopiero na królikach? Bo to wszystko święcone wodę wam sprzedawają. Mieszają. Ten co to dystrybutor już miesza z wodą. Ten co to sprzedaje w sklepach miesza z wodą i dalej. I potem jest jak jest, dajesz. I to nic nie daje, nie? Prawda? Dałeś produkty jakieś tam i choroba później przyszła znowu z powrotem, jeszcze mocniej. Wcale nie pomaga, bo to są wszystko hokus pokus produkty. Musisz w to wierzyć, wtedy to działa. <laughs> A mój produkt ASCAPILARCOCCI dał ojciec od oficera z Wojska Polskiego. To czekał na te gołębie, rano wypuścił. To jeszcze w nocy nie przyszli, dopiero na drugi dzień. Tak poszły, jak szalone. Takie zdrowie. Niesamowite zdrowie. Godzinami latają te gołębie. Trenują, nawet i teraz. Teraz wpisali do mnie hodowcy. Jastrzębie nie mają żadnych szans. Takie zdrowie te gołębie. A przedtem to jedno siedziało skulone i jedno srało więcej niż salmonella, nie wiadomo jeszcze jakie paratyfusy i inne wirusy. Pełno chorób. To się odechce potem tego sportu. A jak masz kury, jeszcze inne zwierzęta, to dopiero masz tych chorób pełno, bo ty to przenosisz na butach, na rękach. Chodzisz od kurnika do gołębnika i te kury między sobą się zarażają i kura też i mysza zje, zdechło i potem ty te jajka jesz. Jeden gogol mogel, jedna zaraza. Daj ASCAPILARCOCCI dla kurów, to zobaczysz, co to jest dopiero zdrowie, jakie te jajka fajne, a te żółtko jakie piękne. Przestaniesz się już truć. Kura wszystko łyknie. Wszędzie co żre. A te biokury dopiero łażą tam po tym placach, w tym błocie, w tym marasie.
No i potem to się przenosi. Profilaktycznie zrobisz wszystkim kurację ASCAPILARCOCCI. 1,5 ml na litr wody. Wszystkim, co tam u ciebie lata. I zapomnisz o chorobach. Pójdziesz z frajdą do gołębnika. Ten piękny, oryginalny samczyk od Müllera może być u ciebie. Mój super rozpłodowiec. Wspaniały gołąb. Takich gołębi nigdzie nie znajdziecie na żadnych wystawach. Nie wiadomo gdzie by szukał w internecie, to jeden przekręt. Piszą mi no to, co chcą na kolanie. Tu mam oryginalne rodowody od Müllera, wszystko. Patrz, jaki piękny. No, to na razie tyle. Codziennie film z gołębiami. Jutro następne. Będą pełno wywiadów nowych z hodowcami o gołębiach, produktach. Pozdrawiam mistrza Nowego Sącza. Wygrał wszystko na moich produktach, co jest możliwe. Przez 20 lat takiego wyniku w Nowym Sączu jeszcze nikt nie zdobył jak ten pan. To był absolutny rekord. Mam też wywiad z tym panem, jest tam w internecie, możecie sobie poszukać. Nowy Sącz, super mistrz. Wpisz sobie w Google i ci wyskoczy film. Nowy Sącz, super mistrz, Kulbacki, produkty życia i znajdziesz ten film. Szczery człowiek. Inne to by w tajemnicy trzymali. Bo wiecie, w tym sporcie jak super produkty, super wyniki, to już te wielkie firmy chcą ich przekupić. Nawet za parę worków karmy już się sprzedawają. A ten pan uczciwy. Tak to wygląda. W tym sporcie to, co piszą, to jest jedno kłamstwo. Co innego robią, co innego piszą. W tych wszystkich gazetach to wszystko naciągane. A potem piszą, jakie produkty używa. <laughs> A on nigdy jeszcze takich produktów nie miał. Ile ten mistrz Katowic tak samo mi gadał, co ma te szymle ode mnie. Napisali mu takie produkty, on w życiu nie wiedział, co się dzieje. A ten produkt, co Jansen trzymie po nas w ręce, to jest fotomontaż. Zobaczcie sobie, znajdziecie ten produkt. To jest fotomontaż. On normalnie trzymie ręce na fotelu i mu ta ręka tak wykrzywili przez Photoshop i mu ten produkt wsadzili do ręki, tak. Takie oszustwa. Takie cyganstwa.
Tak mu przekręcili ta ręka, to każdy to widzi. Możecie zobaczyć sobie ten produkt tam z tym Jansenem. Albo z Deklakiem to samo śpiewka, to samo zrobili, oszustwo. Fotomontaż. Że ponoć Deklak albo Jansen to używał. Jedne cyganstwo. Ja wiem, co Jansen używał i Deklak. Mam to na filmach nagrane. Może kiedyś wam puszczę. Jansen całe życie karma sam mieszał. Gołębia miał na strychu. Fajny, suchy gołębnik. Byłem w tym gołębniku, mam też nagranie, gdzie był ten sławny Merckx 019 i inne super czempiony jego. Może kiedyś wam też stawię. Mam około 6 do 8 godzin nagrania. So, ostatni blik na tego super asa. Damy mu spokój. Do usłyszenia. Na drugi tydzień może już być u was. Oryginał. Vandenabeele. Holender. Od Müllera.